Patrzcie, ten koleś to siedemnastoletni zawodnik, który grał w szkole średniej w Kanadzie dla Catholic Central High School w Ontario. Nie wygląda wam na siedemnaście lat? No mi też nie. W dwa tysiące szesnastym roku chłopak, a może raczej facet, został aresztowany po tym, jak udowodniono, że jego wiek to nie siedemnaście, a około trzydziestu lat. Jonathan Nicola pochodzi z Sudanu. Ma sześć stóp dziewięć inczy wzrostu, to dwieście pięć centymetrów i nosi rozmiar buta szesnaście w U S A. Do Kanady przyjechał na wizie studenckiej i przez sześć miesięcy mieszkał u swojego trenera Pita Cusimano. Grał tak dobrze, że właśnie jego trener promował go jako przyszłego zawodnika N B A. Kanadyjska Agencja Graniczna oskarżyła go o podanie fałszywych informacji w aplikacji złożonej o studencką wizę. Na koniec dnia szkolnego służby graniczne stawiły się w szkole i aresztowali go. Gdy pytali, ile ma naprawdę lat, chłopak przyznał, że nie ma siedemnastu. Problem z aplikacją o wizę został znaleziony przez to, że Nicola składał już wcześniej aplikację o wizę turystyczną, w której podał rok urodzenia osiemdziesiąty szósty. Na aplikacji o wizę studencką wpisał rok dziewięćdziesiąty ósmy. Przez ponad pięć miesięcy udało się mu tak ukrywać fakt, że jest starszy, że nikt nie domyślał się nawet, że może tak być. Z tego, co mówił jego trener, to nawet jego zachowanie zgadzało się z wiekiem siedemnastolatka. Radził sobie bardzo dobrze w rozgrywkach szkół średnich i nawet był uważany za jednego z piętnastu najlepszych rekrutów w kraju. Wygląda na to, że chłopak, facet, jest tylko rok młodszy od LeBrona Jamesa. Niesamowite. Na pytanie, ile ma lat, powtarzał, że dokładnie nie wie, bo matka nigdy nie powiedziała mu dokładnie, kiedy się urodził. Ciekawe. I może jeszcze każdy z nas, starszych graczy, ma szansę wrócić do średniej szkoły i zrobić karierę w koszykówce. Pozdrawiam. Do następnego.